Przejeżdżam sobie dzisiaj przez Kujawsko-Pomorskie, okolice miejscowości Kowal. W rowie przydrożnym zobaczyłem taką niespodziankę. Popatrzcie. Miesiącznica roczna. Gatunek ogrodowy. Tutaj pewnie ktoś go wysiał i on się zaczął rozprzestrzeniać. W każdym razie pięknie wygląda. Jest to roślina, której widziałem dużo na Bałkanach. Kojarzy mi się bardzo z Bałkanami, ale w całej Europie jest uprawiana w ogródkach. Pokrewny gatunek miesiącznica trwała, bylina, występuje u nas w Karpatach, w lasach jaworowych. Natomiast ten właśnie potrafi utrzymać się gdzieś tam na skrajach zarośli, w rowach, w ogródkach i nawet trochę rozsiewać. Pięknie wygląda. Koło niej czosnaczek. Oba gatunki są z rodziny krzyżowych. Właściwie jest to rodzina taka bardzo bezpieczna. Nie ma w niej gatunków silnie trujących. Popatrzcie, wszystkie krzyżowe mają cztery płatki na krzyżu stawione jakby, dlatego nazwa krzyżowe. Tutaj należy też kapusta przecież, chrzan. Ewentualnie rośliny z tej rodziny mogą mieć gorzki, nieprzyjemny smak, ale nie będą to rośliny trujące. W każdym razie piękny kolor, jakoś tak wiosną zwykle dużo jest białego, żółtego i właśnie takie łany miesiącznicy pięknie ożywiają. I bardzo smaczna. Jest to roślina, którą można stosować do surówek, do sałatek. Po prostu szczególnie kwiaty czy młode pędy zrywać, mają taki właśnie kapuściany, piękny, piękny smak. Ja też sobie skubnąłem jednego kwiatuszka. Jedziemy dalej. I jeszcze jedna taka refleksja. Popatrzcie, ktoś tutaj pewnie posadził tą miesiącznicę. Dalej posadzone kosaćce, ale jest to zrobione z wielkim wdziękiem. Po prostu nie ma tu żadnej włókniny, folii. To jest gdzieś tam sadzone przy domu i tak właśnie można ubogacać otoczenie ogrodów między polem uprawnym a drogą. Coś tam wsadzić, co z ogródka zostało, a nie po prostu od razu pakować technikę, folię. Wszystko to wygląda bardzo naturalistycznie. Ten gatunek pewnie tu był wsadzony właśnie jako pojedyncza roślinka. Bardzo ładnie się utrzymuje. Tu widzę nawet rozsiał się, aczkolwiek no uważajmy, żeby też gatunków jakichś takich bardzo inwazyjnych w ten sposób nie promować.